Witajcie kochani, dzisiaj taki krótki filmik, bo doszła do mnie nareszcie, no w sumie bardzo szybko, bo po tygodniu myśleliśmy z Andrzejem, że, że pójdzie dwa tygodnie. Doszła do mnie paczka z wygraną, e, którą wygrałem jedną z nagród na kanale Druid's Eye. Serdecznie e, pozdrawiam i zapraszam na kanał. Postaram się dać link w opisie. I co my tu mamy? Jest zawieszka. Pasja, historia, eksploracja. Druid's Eye. Tego brodacza pewnie poznajecie. Jest magnes na lodówkę z zamkiem Dunkle Castle. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Z Irlandii. I jest magnes na lodówkę, a jednocześnie otwieracz z Game of Thrones. Także nie spodziewałem się, że mi się uda wygrać, no ale się udało. Także jeszcze raz zapraszam Was na kanał Druid's Eye i pozdrawiam serdecznie Andrzeja i do następnego.